No i siema elo na kanale, ja jestem Be three Wolf, no i lecimy sobie z dziewiętnastym odcinkiem.
Słuchaj, jak coś, to możesz zabrać ode mnie swój sprzęt i wcisnąć go komuś innemu. Aha.
A więc mieliśmy się udać tutaj bardzo blisko, więc udajmy się bardzo blisko. Ok, mamy otworzyć, otwieramy i podnosimy naszego pączka. No i teraz musimy się spotkać z Judy. Całe pięćdziesiąt metrów, niedaleko. Oj, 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 co się stało, co się stało? Dobra, idziemy dalej.
Mhm. Podobasz mi się.
U, no dzień dobry.
Wskakuj.
No już, już. Wskakuję.
Zaraz wszystko przygotuję, a ty załóż sprzęt. Be- Cześć, Vi.
Co jest, kurde? Co jest?
Muszę kończyć.
Co, to co tu chodziło w ogóle?
Jestem gotowy.
Mów, co widzisz. Może zauważysz coś, co ja bym przeoczyła.
Wróćmy do rozmowy.
Witaj, Vi.
Jefferson?
Nie no, serio?
Znów potrzebuję twojej pomocy. Sprawa prywatna.
Tak? O co chodzi?
To nie jest rozmowa na telefon. Wpadnij do nas, to wszystko ci wyjaśnię.
W porządku, możesz na mnie liczyć.
Świetnie. To do zobaczenia u nas. Pamiętasz miejsce?
Jasne, do zobaczenia.
Nie wiem dlaczego na, na zadaniach otwierają mi się nowe zadania. W sensie ludzie dzwonią nagle totalnie w ogóle nie wiem po co.
Vi, włączyłam tryb edycji.
Dobra.
Możesz się tam rozejrzeć.
Aha, nie możemy zrobić tego na szybko. Ale patrzcie, jest update jeden sześć. Wcześniej tak nie miałem. Nie wiem dlaczego teraz tak mam. Że zamiast dzwonić po prostu, to muszę albo bardzo długo czekać, albo odpalić jakąś misję.
Dziewczyna z kosiarzy. Nie wiedziałem, że zajmują się też tworzeniem braindance'ów.
O, mogę, mogę już zatrzymać, także polecimy sobie na szybko tutaj.
Biedny frajer.
Tu chodziło chyba o kawę i jakąś pizzę.
Najtańsza kawa. Śmierdzi syntetykiem. W dodatku zimna. I logo Buck Slice.
Dokładnie tak. A nie, to pudło akurat.
Zwykłe pudło. Logo Decker, Tanaka and Rogers. To można znaleźć na każdym śmietniku.
Czekajcie, czekajcie, ale dziś była pizza, mi się wydaje. Czy oni gadali o pizzy?
Radio nastawione na maksa. Pewnie miało zagłuszyć wrzaski.
Kurde, nie pamiętam, nie pamiętam. No.
O, dziękuję.
Słyszałem już takie odgłosy. Brzmi jak kosiarze.
Dobra, ale tu nie o to chodzi. Chodzi tutaj o pizzę.
Kombinezon roboczy z logo Electric Corporation.
Ej, gdzie jest ta pizza? Chyba że muszę ich przeskanować.
To pewnie kosiarz. Tylko oni mają takie pojęcie o stylu.
Dobra, czekajcie, cofnę do początku, już wszystko zeskanuję na szybkości. Co to jest jeszcze? Tu jest pizza.
Niedawno zamówiona.
Zarąbiście. Się udało i teraz trzeba przenieść do końca i będzie ta babeczka trzymała chyba kubek. I to będzie, że kawa była zimna.
Kawa była zimna, może nawet wczorajsza.
Dokładnie.
Pizza wyglądała na świeżą.
No i?
To znaczy, że ktoś regularnie stołuje się w Buck Slice. A tego się nie robi bez powodu. Nikt nie będzie jechał na drugi koniec miasta, żeby kupić ich podłe żarcie. Szukamy budynku Electric Corporation, w pobliżu którego jest knajpa Buck Slice.
E C miało kiedyś sporą elektrownię w Charter Hill. Knajpa też się zgadza. Ale skąd pewność, że to tam?
Ponieważ ja wiem, ja wiem.
Dobra, mamy to. Stara elektrownia E C w Charter Hill. To musi wystarczyć. Więcej nie wyciągniemy z tego nagrania. Dawaj, nie ma co tracić czasu.
Jasna sprawa. Zabierzesz się ze mną?
Ta, raczej ta.
Tak, jedźmy tam od razu.
No to jedziemy.
Z tego co pamiętam, to tutaj ratujemy tą Evelyn Parker, czy jakoś tak ona się nazywała. Tą laseczkę, co ona proponowała więcej niż Dex na samym początku gry.
Ta próbka braindance'u z ćmą, którą obejrzeliśmy. Niepokoi mnie to. Jeśli oni nagrywają tylko snuff,
Przestań, musieliby być kompletnymi idiotami, żeby ją wykorzystać tylko do tego.
to znaczy?
Nie pozbawiliby się dziewczyny, która ma wszczep lalkowy i samorodny talent od tak. Takie gwiazdy nie spadają im z nieba codziennie.
Okej, pomijałem podróż. Okej, people. People.
No dobra, jesteśmy.
Wchodzimy?
Ty wykombinuj, jak się dostać do środka. Ja zostanę i poszukam w sieci planów budynku. Dołączę do ciebie, jak coś znajdę. Do tego czasu jesteśmy w kontakcie.
Okej, idę.
Aha, ona coś tam jeszcze chciała powiedzieć, tak? No dobra, myślę, że nie będziemy się tam... Gdzie jest moja kropka? trzydzieści strzałów, ale wciąż nie mam kropki. O, no i jest. O, trochę więcej nawet. To jest z tego co pamiętam, to ja wykombinowałem w zeszłej serii, że jest wejście gdzieś tu chyba. Ta.
Tak, tak, tak. My już tu mamy broń z tłumikiem. I tam siedzi gościu, ale jego chyba będziemy sobie chwytać.
Wszystko wniesione? Co znaczy prawie?
Nikt nie powinien mnie tu zauważyć.
Ze skrzyni i wnoś. Mam przerwę!
Co jest?
Dobra, przerwa się skończyła. Towar nie może leżeć na ulicy.
Co jest? Dlaczego mnie widzi? Dlaczego mnie dwójka widzi? Przecież mnie nikt nie powinien widzieć. Co?
Pięciu lat i mówię ci, że nie masz
Ej, no chyba jakieś jaja. Co jest, kurde? Widzicie, co się dzieje? Ona mnie widzi, podejrzewa i nie widzi jednocześnie. Aha, super. I już wszyscy tu widzą. No to zarąbiście. Dobra, obezwładnimy sobie ziomeczka. Ale to i tak nie zmienia faktu, że teraz zmienili ułożenie. No właśnie, teraz wszyscy będą się domyślać, gdzie ja jestem. W sensie szukać mnie. No w innym położeniu. Kurde, no. Nie podoba mi się to bardzo.
Ty, bo mam lepsze rzeczy do roboty. Wyłaź!
No, bardzo mnie to cieszy, ja też. Uda się? Czy się nie uda? Uda się.
Frajer jesteś! Frajer!
O, skradaj, skradanie się nam wzrosło. Super. Tu chyba był jeszcze jeden, czy nie? Nie, nie. Tu mi się dobrze pamiętam, bo tutaj podchodziłem chyba trzy razy do niej.
I tak cię znajdziemy.
Eee, tylko nie pamiętam dlaczego. Czy ja tu ginąłem, czy tutaj był właśnie jakiś taki... Coś zrąbanego tu było? No nie pamiętam dokładnie. Kurde ty, no jak mnie łapie od razu.
Żałosne.
Tu bym sobie mógł otworzyć, ale będzie dźwięk, nie? A nie, techniczny. Nie, no i to i tak dźwięk. Dobra, wejdźmy tu.
Ściągnęłam plany, zaraz tam będę. Szukaj zejścia na niższe poziomy.
I co jest? Kurde, no wyłaź.
Ej, szukajcie kurwy do skutku!
No, nie mogę wyjść. Ale jaja. Nie mogę wyjść. Wlazłem, już nie wyjdę. Co jest, to mnie widzi znowu?
Żartem byś rzuciła. Ty, bo mam lepsze rzeczy do roboty. Wyłaź!
Tam ktoś na górze był na pewno, no właśnie. I on mnie akurat nie widzi, ale ta dwójka tutaj, która patrzy w zupełnie inną stronę, to mnie widzi.
Jakąś laskę zaliczyłaś?
Dobra, on zaraz zginie, dobrze. Co? No i kto mnie zauważył?
Słyszałam strzały. Żyjesz?
Tak, nie ma czasu na podchody.
No właśnie chciałem się troszeczkę z nimi tutaj pobawić, żeby mi skradanka weszła. Ale no niestety.
Bydło jebane.
Dobra.
Widzę, że tutaj jak zwykle my nie mamy czasu na nic i po prostu musimy wszystko rozwalać. A ja już tak jak mówiłem, demolkę mam wbitą na dwudziesty poziom, więc chciałem to zrobić troszeczkę w inny sposób, żeby jakieś tam atrybuty mi jeszcze powpadały fajne, no ale niestety nie udało się. Ale w ogóle słyszałem o tym, że jest glitch jakiś. O co tu tak ciemno, Boże święty. Aha, to jest przejście jakieś, okej. Słyszałem o tym, że to jest glitch, na przykład, że jak rozwalacie kogoś na głośno, to zaraz wam go zaprezentuję w ogóle. To wystarczy wziąć ciało czyjeś. O, podnosimy sobie, nie? I wkładamy tutaj do tej skrzyneczki i jak tu wsadzimy, to wzrasta nam skradanie. No, no i wzrasta. <laughs> No śmiesznie, śmiesznie. Co jest? Zmieniło mi broń? Ej, no nie mówcie, zmieniło mi chyba broń, bo mi pokazało znowu ją. No przecież, że tak, jeszcze na jakąś gównianą totalnie. Oddawaj. Dobra, dziękuję. Ostatnio jak mi tak broń zmieniło, to wywaliłem sobie legendarną w poprzedniej serii, więc wiecie, więc super zrobiłem po prostu. Gdzie mam iść? Aha, kurde, na dół. No dobra, to szukamy gdzieś tu przejścia jakiegoś.
Znalazłem zejście.
Długo nie musieliśmy szukać.
Widzisz moją pozycję?
Widzę. Zaraz tam będę. Zaczekaj na mnie na dole.
No nie będziemy czekać, tam idziemy od razu.
Wi, zaczekaj na mnie. Jestem niedaleko.
Gdzie?
Jestem. Musimy się dostać na poziom minus dwa. Myślę, że tam ją trzymają.
Nie ma cię. <laughs> Ale jaja, i tam zostanie? No to niech se zostanie dziewczyna, niech se odpocznie, a co?
Słyszysz to? Znam tę bluzkę.
Pojawiła się za mną. O ty.
Nie wystarczy Uważaj, na dzisiejszą bo coś usłyszeli.
Wyluzuj.
Nie pozbierają ci, patusie zjebany!
Ja to zrobiłem też po cichu i ona też się trochę zgliczowała i się obsrałem w tej sytuacji w ogóle. Bardzo.
Zobaczą nas, chowaj się.
O ty. Ale wiecie, tu jest poziom bardzo trudny, no jak widzicie wchodzą tak jak masełeczko.
Rozjeb ich, szybko! Aga? Brian.
Najfajniejsze jest to, że bo to celowanie jest w sumie do dupy. Też może nie.
Orzesz ty!
Jakieś takie za duże mi się wydaje. Za duże powiększenie jest po prostu.
Eee. A, że jak trafia... Co tu? O kurde! Toż to legendary jest, to muszę tutaj zrobić takie o. Okej. Ale mi się wydaje, że teraz legendary będą mi się troszeczkę szybciej tutaj respić ze względu na to, że to jest yy, bardzo trudny. Nie wiem, czy jest sens to jakby wrzucać do tego, gdzie znajdziemy przedmioty legendarne w danej jakiejś tam lokalizacji, ponieważ to chyba zależy od poziomu trudności.
Uważaj!
Słyszysz mnie?
Słyszeli.
O, widzicie, teraz w ogóle na przykład nie trafiłem, a gościu poleciał, nie?
Leżą, a my nadal stoimy.
Dawaj! No dawaj! Dawaj, kurwo!
Jaki twardy był w ogóle.
Dojadę cię!
Co jest, kurde?
Orzesz ty!
Coś tu jest ciekawego? Maczeta dość fajna. O, kolejne coś legendary. Ja pierdykam. Nie, no to jest niemożliwe, że to było legendarne. Nie, no jest legendarny. Kurde, no ale jaja. No i widzicie, czyli po prostu trzeba chyba ustawić bardzo trudny i legendarne będą co chwilę praktycznie. Bo tyle schematów, ile już tu znalazłem na, na poziomie bardzo trudnym i te legendarne, że to jest masakra. W porównaniu do gry normalnej na przykład, no to praktycznie w ogóle. Tutaj zobaczcie, dwie bronie już są w ekwipunku, nawet wam je pokażę. A, czekajcie, snajperkę tą chyba miałem. A nie, tej nie mia- tego nie miałem. No, to tu macie typu power, no to super, to idealnie. Bo ja tylko w powerkę lecę. A to jest typu tech, czyli pewnie sobie strzelacie na bok i strzelacie do wroga, ale to jest totalnie nudne. Dla mnie trochę bez sensu takie granie, że wiecie, że strzelacie obok, a, a wróg dostaje.
Chowaj się.
Skąd ja dostałem takie obrażenia w ogóle? Przecież mam taką umiejętność, co mi bardzo szybko przywraca w ogóle zdrowie. Także jest dość spoko. O, tu mamy amunicję, to możemy podnieść akurat. W ogóle tutaj w tej grze też da się wytwarzać amunicję, co jest bardzo ciekawe. Ja dość długo o tym nie wiedziałem.
Czysto. Dawaj dalej.
To jest właśnie to. Celujecie w coś, ale zbieracie coś zupełnie innego. Dobra, dawaj dalej, to idziemy. No. Coś tu jest, pewnie jakieś te inhalatory. O, coś fajniejszego tu było. I eurodolary. No i cudownie. Taki to mi się po, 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 pojawia mi się.
Tam chyba jest pomieszczenie techniczne. Zobaczę, co mi się uda stamtąd zdziałać.
Podoba. Aha, że ty tutaj, a ja tam, tak? No dobrze. A może mu coś zrobimy innego? O, na przykład. Nie wiem, po co nam to na jednego typa, ale...
Wykroili z niej wszystkie wszczepy. I parę organów wewnętrznych też.
Nic się nie marnuje.
Nie, nie, nie.
Kosiarze. Ile by się ich nie wybiło, zawsze wracają.
Miałeś już z nimi do czynienia?
Owszem.
O, i już, zniknąłeś, tak? No dobra. Bo tu musimy iść i tu jest pewnie jakiś totalny rozpierdziel. A obok możemy przejść, pewnie moglibyśmy przejść po cichu, ale że pokażę wam tą drogę po cichu. A tamtych sobie i tak wybijemy za chwilę. O, ktoś mnie zauważył. A, już go odłożymy. W sumie jak i tak mnie zauważyli, to i tak zobaczycie zaraz. O, nie wzrosło mi teraz za skradanie. Co jest? Ej, zginąłem. Ale spokojnie, mam jeszcze drugą szansę. Już takie ulepszenie sobie zrobiłem. I jak, kurde, tutaj... Przecież ja mam taką umiejętność, że no właśnie, nie można mi tego zrobić.
Jebać sukę!
Nie można mi takich rzeczy robić. Netrunnerze, panie.
Dostałem! Naprawdę dostałem!
Otóż kurde, skąd ja dostaję w ogóle? Ej, nie wiem, o co chodzi, ale strasznie mi się glitchuje teraz ta gra. Co się glitchuje? No tak kurde, w ogóle nie mogę nic zrobić. I się strzelam na oślep i w sumie oni dostają. Tak dość porządnie. I ja dostaję, nawet nie wiem skąd. Ostatnio miałem taką sytuację, że kurde, nawet nie widziałem minimapki, nie? Pamiętacie, to było chyba w zeszłym odcinku. I no, no, no też trochę słabo, nie? Czy tutaj musimy użyć? Nie. No i co, gdzie ty jesteś, typie, no?
A idź w chuj z taką zabawą!
Tu jesteś, kurde. Przez okienko, przez okienko.
Idealnie.
Gdzie jesteś?
W pupię.
Chyba blisko studia. Coś ci się udało osiągnąć?
Odblokowałam windę. Będzie nam łatwiej się stąd wydostać. Nie patyczkujesz się z nimi. Poczekaj na mnie moment.
A gdzie ty jesteś w ogóle? Mam ci otworzyć? Zapraszam, zapraszam.
Są tutaj. Dobra, znajdźmy ją.
Aha, bo ja miałem... Może ja miałem z nią tutaj przejść. Cholera, no nie pamiętam. Widzicie, sprawdzam te takie załuki tutaj. A nie, to jest to docelowe miejsce. Tu jest ona chyba, tak? A nie, trup. To nie ona. Ona, z tego co pamiętam, tam będzie jeszcze troszeczkę żywa. A kawałek dalej. Zgasiłem sobie światło. Nie wiedziałem, że tak się da. No i mamy ją.
Jest. Tylko nie ruszaj jej na razie. Jeśli teraz nagrywa, to możesz jej zrobić krzywdę. Poczekaj, aż przerwę połączenie.
Podchodzimy do niej.
Chwyć go i powiedz mi, kiedy będziesz odpinać. Dokładnie w tym momencie ja odłączę z tej strony.
Dobra, jestem gotowy.
Powiem kiedy. Ja też.
Dobrze, dobrze.
Dobra? Teraz.
Gotowe.
No nie wygląda, jakby żyła.
Idealnie. Evelyn, słyszysz mnie?
Zabierzmy ją stąd.
I to jak najszybciej.
Którędy?
Odcięłam drzwi i udało mi się przywrócić zasilanie w windzie.
No to do windy.
No jak widzicie, to jest w ogóle misja główna. I od, po tej misji zaczną nam się... O, znowu tak śmiesznie cycek skacze jak na początku. I po tej misji odblokują nam się dodatkowe misje powiązane z Judy tym razem.
Smakuje jak gówno i kręci mi się od tego w głowie. Ale nie mogę przestać.
Jak każdy porządny nałóg.
Ej, coś mi się przecięło chyba.
Jestem z ciebie dumny.
Wchodzimy?
Bo wtedy miałem... A chyba, że tu nie miałem wyboru i tak było po prostu. Nie no, wydaje mi się, że ścięło pół historii w ogóle.
To jak?
No jasne, że wchodzimy.
Gotowy?
Nie po to odwaliliśmy tę całą robotę, żeby teraz czekać pod drzwiami.
Ej, wydaje mi się, że pół dialektów mi przecięło w ogóle.
Aj, kurwa.
Ale jaja.
Zasnęła. Tak myślę. W każdym razie ma zamknięte oczy i przestała się trząść. Gdyby nie było mi jej tak żal, to chyba bym ją zabiła.
Czemu jesteś na nią taka wściekła?
Kiedy mnie poprosiłeś, żebym poszukała nagrań na jej chipie behawioralnym, byłam wściekła na ciebie.
Przecież wiesz, że muszę.
Wiem.
W takim razie nie rozumiem, dlaczego.
Zaraz zrozumiesz. Pokażę ci braindance, które znalazłam.
Okej, pokaż mi.
Daj mi sekundę, zaraz wszystko ustawię.
Sprawdzimy, czy laleczce faktycznie odjęło mowę. Chodź, Wi. No, nie wygląda to najlepiej.
No nie wygląda. W ogóle nie widać nic.
Gładko to rozgrywasz.
No i myślę, że tyle nam wystarczy. No ale słuchajcie, jak chcecie zobaczyć, co będzie w następnych Braindance'ach, to musicie zajrzeć do następnego odcinka. Mam nadzieję, że takie krótsze i bardziej treściwe będą wam się podobać. Także dzięki za obejrzenie, miłego dnia albo wieczoru. Trzymajcie się, cześć.